Klucz uniwersalny do szafek technicznych, szafek inspekcyjnych. Jeśli chcesz otworzyć zamek z, nie, z nietypowym yy, trzpieniem lub otworem, znajdziesz w tym zestawie klucze do trzpieni kwadratowych, do trzpieni trójkątnych, do gniazd kwadratowych, widzisz, w różnych rozmiarach. Oprócz tego jest taka końcówka do zamków bardziej wyszukanych, taka nietypowa. Tych kluczy nie dokupicie pojedynczo, to jest jedyna możliwość w takim zestawie. Oprócz tego jest wkrętak yy, gwiazdkowy albo płaski. Klucz składa się z dwóch takich krzyżaków, z których każdy można swobodnie używać każdej z tych końcówek. Jeśli macie problem z dostaniem się do skrzynki elektrycznej, gazowej, energetycznej, ciepłowniczej, z tym zestawem otworzycie wszystko w razie awarii czy potrzeby sprawdzenia licznika. Klucz znajdziecie oczywiście na hobby house kropka p l. Od pięćdziesięciu złotych jest u nas darmowa wysyłka do paczkomatów InPost i automatów Orlen. Zapraszam.